Texar Conger, którą testuję już od 2 lat, oraz jej budżetowa wersja, czyli kurtka Texar Grom. Chciałbym powiedzieć Wam pokrótce o tym, jak te kurtki sprawują się rzeczywiście w terenie. Obie te kurtki przetestowałem w warunkach deszczowych, w warunkach wietrznych. Ta kurtka była testowana znacznie dłużej, dlatego że była ze mną m.in. w Norwegii. W przebitkach zobaczycie moją wyprawę tutaj w te lasy. W momencie, kiedy na morzu rozpętał się sztorm, kiedy dość mocno tutaj wiało, kiedy padał deszcz. Te kurtki obie są zbudowane na bazie trójwarstwowego laminatu z membraną. Każda membrana, nawet w najlepszej kurtce turystycznej, w końcu puszcza. Widzicie tutaj tę kurtkę, którą teraz poddałem długotrwałemu działaniu deszczu. Deszcz przed chwilą padał naprawdę intensywnie. Membrana w pewnym stopniu puściła. Jednak co dzieje się z kurtką wewnątrz? Czy to, że puściła membrana, oznacza, że kurtka jest mokra w środku? W żadnym wypadku. Kurtka jest tutaj suchutka, dlatego że jeżeli już puści ta membrana, to jeszcze ten trójwarstwowy laminat, tutaj widzicie, wszystkie szwy są dodatkowo klejone. Tutaj woda nie przedostanie się do środka. Nasz polar nie będzie mokry wewnątrz. Ta kurtka naprawdę świetnie się sprawuje. Zaraz sprawdzę kolejną kurtkę marki Texar ze sklepu Milworld. Jest to tańsza wersja tej, o 100 zł tańsza. Kurtka Texar Grom. Nie mamy tutaj pod pachami wywietrzników. W kurtce Texar Conger mamy wywietrzniki pod pachami. Rozpinamy tutaj ten zamek. Mamy wentylację. Tego niestety nie ma w tej kurtce. Dodatkowo membrana w tej kurtce jest mniej oddychająca. Także ta kurtka, jeżeli chcemy mieć wodoodporność taką doraźną, to znaczy zaczyna padać deszcz, narzucamy na siebie kurtkę. Tylko do takich okazji powinna być ta kurtka stosowana, natomiast ta kurtka może być dodatkowo warstwą ocieplającą, dlatego że nawet jeżeli nie pada deszcz, możemy w niej chodzić, dlatego że jest w miarę oddychająca. Ma też te tutaj wywieczniki. Nigdy się w tej kurtce jakoś specjalnie nie zaparzyłem. W tej nie wiem, bo testuję ją zbyt krótko. Na razie przetestowałem ją na działanie deszczu, wiatru. Jak widzicie, woda zatrzymuje się na membranie. Gwarantuje naprawdę dobrą wodoszczelność, tak samo jak kurtka Conger. Natomiast wydaje mi się, że ta kurtka ma trochę gorszy, mniej atrakcyjny wizualnie krój. To się też przekłada na wygodę. Jest mniejsza wygoda w tej kurtce. Natomiast ta kurtka nie dość, że jest dużo bardziej dopasowana, to jeszcze ma kilka rozwiązań takich, które naprawdę bardzo mi się podobają. Między innymi ściągacz w kapturze tutaj z tyłu. Taki ściągacz w kapturze powoduje, że jeżeli dobrze dopasujemy właśnie tym ściągaczem kaptur do naszej głowy, to możemy się odwracać i rzeczywiście kaptur podąża nam razem z głową. Mamy szeroki kąt widzenia.
Szerokie pole widzenia. Bo jeżeli ubierzemy taki kaptur, który tego ściągacza tutaj nie ma w wersji budżetowej tej kurtki, czyli Texar Grom, ta kurtka jest tańsza o 100 zł, to niestety ten kaptur w ogóle jest jakiś dziwny, bo mi opada na oczy. Nie jestem w stanie tego wyregulować, bo nawet jeżeli zrobię to tymi tutaj ściągaczami, no to ciągle mam ten kaptur na oczach. Poza tym odwracam się, no i jest to takie trochę... Ten kaptur to jest porażka w tej kurtce, to trzeba wyraźnie zaznaczyć. Jeżeli ktoś ma większą dynię, to może nie będzie to dla niego żadnym problemem. Zwykły zamek, napy. Natomiast tutaj zamek każdej z kieszeni jest uszczelniony, zwróćcie na to uwagę. No ta kurtka to jest po prostu dużo lepsze wykonanie. Kaptury w obu kurtkach są odpinane, z tego co wiem, no w tej na pewno, w Texar Conger. Tutaj również już czuję, jest zamek. Obie te kurtki mają takie rozwiązanie, że rzepy tutaj na rękawach nie są umieszczone na samym końcu, jak w wielu kurtkach turystycznych, bo wtedy no, moglibyśmy zawęzić ten rękaw tutaj na nadgarstku. Natomiast w tym wypadku możemy zawęzić na rzepie rzeczywiście tutaj na nadgarstku rękaw. Natomiast jeszcze część materiału wystaje nam tutaj na dłoń. Dodatkowo chroni przed wiatrem, przed wilgocią. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Wolniej się dłoń nam wychładza. Tej kurtki nie poleciłbym Wam na pewno, jeżeli chodzi o maszerowanie gdzieś poza szlakami ciągłe. Jest słabo oddychająca, mało wygodna, natomiast charakteryzuje się wysoką wodoszczelnością i wiatroszczelnością. Dlatego jeżeli tylko po to potrzebujemy kurtki, możemy zakupić spokojnie Texar Grom. Natomiast jeżeli potrzebujemy wygody, oddychalności, takiej kurtki, którą rzeczywiście mamy na sobie cały czas podczas marszu poza szlakami, która dodatkowo jest bardzo wytrzymała na rozdarcia, to Texar Conger to jest mój wybór od 2 już lat. Dajcie znać, o czym chcielibyście kolejny materiał. Mamy teraz na warsztacie softshelle i polary. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć jako pierwsze w komentarzach. A tymczasem na razie trzymajcie się i czołgiem.